Ale słuchajcie, ale o polityce, o polityce. Lubicie politykę? Ja nie lubię, ale muszę troszeczkę, słuchajcie, o polityce. I dzisiaj w telewizji publicznej, w, w T V P, w T V P Info, tam przeczytałem, że samorządowcy, tacy jak, tacy jak, tacy jak na przykład pani Dulkiewicz, pan, pan Karnowski, pozdrawiam cię, Jacku, bardzo serdecznie, Olu, ciebie także. No i ten Sutryk z Wrocławia to tacy rebelianci. No słuchajcie, ja mam taką propozycję. E, co to może być? Dajcie mi dziesięć sekund, dobrze? Żeby zrobić rebelianta, bo mam pewien pomysł, jak zrobić, słuchajcie, rebelianta. Gdzie byli rebelianci i z czym walczyli? Kto ma pomysła? Ktoś ma pomysła? Startujemy, moi drodzy. I rebeliant, moi drodzy, jest gotowi. Gotowy. To jest rebeliant. No kto to jest? Ma ktoś jakiś pomysł? To jest Han Solo. Słuchajcie, to jest Han Solo o wydaniu oczywiście Harrisona Forda. Han Solo, który przecież występuje, jest dobrze znany przez tych, którzy lubią całą mitologię Gwiezdne Wojny. Dowcipny skądinąd przemytnik. Jak widzicie, żeby zrobić Hana Solo, wcale dużo niepotrzebne, bo jest po, potrzebna po prostu przyłbica. Ja to zrobiłem w oparciu o przyłbicę. Kilka tutaj takich spinaczy oraz właśnie zdjęcie Hana Solo w wydaniu Harrisona Forda, bo tak go, moi drodzy, yy, pamiętamy. No i co? No to my jesteśmy rebelianci, rebelianci dlatego, że pilnujemy konstytucji, dlatego, że wypełniamy obowiązki wynikające z, z różnych norm prawnych. No, ja chciałbym powiedzieć tak, no wolałbym, żeby telewizja publiczna, która przed chwilą dostała dwa miliardy złotych waszych pieniędzy, zajęła się uczciwą oceną sytuacji, a nie atakowała samorządowców, którzy stoją na, na waszej straży, waszych danych i na straży przepisów wyborczych. No i chciałbym przypomnieć wszystkim tym, którzy znają, znacie w ogóle Gwiezdne Wojny? Może niektórzy znają, może niektórzy nie, nie znają. Tych, tych odcinków jest naprawdę bardzo dużo, ale chciałbym przypomnieć, że skoro telewizja nazwała mnie między innymi razem z Olą i z Jackiem rebeliantami, no to chciałbym powiedzieć, że w Nowej Nadziei właśnie między innymi Hans, Han, no tak, no właściwie to on, Han Solo, ale oczywiście pomagając Luke'owi Skywalkerowi, co on zrobił? No to wiecie, co, co on zrobił. Zniszczył Gwiazdę Śmierci. Zniszczył Gwiazdę Śmierci, to zrobili rebelianci, no i generalnie wywalili w kosmos oczywiście to Imperium Zła. A mało tego, może przypominacie sobie, że Han Solo właśnie dzięki temu, że pomógł Luke'owi w zniszczeniu Gwiazdy Śmierci, został bohaterem sojuszu w ogóle rebeliantów. Także warto o tym pamiętać, a skądinąd, skoro telewizja publiczna Zdefiniowała nas jako rebeliantów, no to z automatu i w opozycji, no ta druga strona to jest, przepraszam, no tak mi wychodzi, Imperium Zła. Ale to nie ja zrobiłem, to zrobiła telewizja, to zrobiła telewizja. Także moi drodzy, no tak wygląda właśnie twarz rebelianta. Przyjemna, co? I prosta do wykonania. Tak właśnie wygląda. Moi drodzy, to e, oczywiście, to oczywiście pół żartem, pół żartem, pół serio.